Ktoś może mi wytłumaczyć, co te dzieci chcą? Ibom, co to jest ibom?
Ibom, ibom.
Ibom. A. Nowy rok, nowe przygody, zarówno dla Was widzowie, jak i dla nas. Ja osobiście na ten rok mam tylko jeden plan. Ha, po prostu ten rok przeżyć, proszę Państwa. Dziękujemy Wam za poprzedni rok i zapraszamy na kolejny. Wróciliśmy na kilka dni do miejscowości Grande Popo i Hedsona. Józek musi w spokoju nabrać w pełni sił na dalszą drogę.
Watch me go and bounce right back.
Zapraszam na kolejny odcinek z Beninu.
Down for the count, but the hound strike back. It get like that. I don't wanna hear it, but you hit me right back. They talking, they told me take the L and move on. Heard that from somebody who's been taking L's their whole life. I don't know what you want. Passive when they play you. Expect the best from people.
Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł Wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały. Dzień dobry kochani widzowie, nowy rok, nowe przygody, a my jak widzicie wróciliśmy na stare śmieci do Hedsona. Jest weekend, więc spędzimy na pewno z Hedsonem ten weekend. Przyjechaliśmy tutaj prawie 90 km tylko po to, żeby się z nim po prostu pożegnać, żeby też nie wydawać na jakieś hotele, żeby mieć bieżący prąd, wodę, wiadomo. Od jutra zaczynamy ogarniać, drukować papierki. Zastanawiamy się jeszcze cały czas nad tym, żeby opłynąć Nigerię i Kamerun statkiem i szukamy tego statku. Na razie bezskutecznie, że tak powiem. Może znajdziemy, może nie, więc albo opływamy Nigerię i Kamerun, albo przejeżdżamy lądem Nigerię i Kamerun. Zobaczymy. Jakoś to będzie, jak mawia Jakub. A więc witam Was po raz kolejny z miejscowości Grand Popo. Słuchajcie, jedziemy kupić garnek. Tak, wzięliśmy sobie do serca to, że trzeba zmienić dietę, to, że będzie tak dla nas lepiej, więc jedziemy kupić garnek. Noże jakieś, bo noży nawet już nie mamy, wszystko pogubiliśmy, potraciliśmy, porozdawaliśmy. I od dzisiaj z powrotem gotujemy nasze słynne zupki, które są przepyszne, także cieszę się niezmiernie, już bym ją zjadł. Trzeba najpierw kupić garnek, warzywa i tą zupę przygotować, prawda? Także tak, jedziemy po garneczek. Haha. Właśnie wróciliśmy z zakupów. Słuchajcie, znaleźliśmy garnek. Nie jest aluminiowy, a żeliwny. Także bajeczka. Garnek ten kosztował 39 zł, czyli niecałe 10 euro. Także tyle co nic. Mamy już warzywka, za chwilę gotujemy. I teraz taka ciekawostka dla Was, kochani. Przez ostatni rok gotowaliśmy na palniku. Mieliśmy palnik, kupowaliśmy kartridże z gazem i ten palnik się w końcu zepsuł, tak? Więc nie mamy palnika.
I wymyśleliśmy, że nie kupujemy nowego palnika, ponieważ przez ostatnie, słuchajcie, powiedzmy 14 miesięcy padało może 5 razy. Także niepotrzebny nam ten palnik, ponieważ tutaj nie pada w Afryce. I możemy kupować opał. Teraz ciekawostka dla Was. Za ten pakiet drewna, węgiel, paczkę zapałek i rozpałkę, to są jakieś królicze gówna prawdopodobnie, ewentualnie kurze z sianem pomieszane, ale naprawdę świetne na rozpałkę. Słuchajcie, zapłaciliśmy za to dokładnie 50 polskich groszy, także tyle co nic. Naprawdę fajnie. Zobaczcie, jakie mam widoczki. Jest trochę śmieci, ale chuj w te śmieci, proszę Państwa, i tak jest pięknie. Że właśnie chciałem sobie popływać, robię to średnio co 2 godzinki, żeby się po prostu odświeżyć. I jakaś pani wykopała sobie dziurę dosłownie parę metrów przede mną i zaczęła robić kupę nad moją zatoką gwinejską. Także ludzie z tej wioski chodzą nad zatokę, nad wybrzeże, na plażę, robić kupę, a my w tych kupach się kąpiemy, proszę Państwa, od jakiegoś czasu, także musimy chyba zmienić miejsce. Zobaczcie tutaj dzieciaki. Co jest? Gorąco? O, gorąco, chodź na... Chodź. Widzicie, jaki wujek Kuba kochany? Stópki sobie dziewczynka parzy. Też sobie nieraz poparzyłem. Więc trzeba ją odnieść w cień. C'est bon, madame? <laughs> Hahaha, co tak Michę cieszysz? <laughs> Dzieci mnie tu kochają, dzisiaj im rozdaję cukierki, także...
Hey,
Widzicie? Co chcesz? Nie dam ci nic, już dostałeś.
Baba dan makado.
Dam kadu. Co to znaczy kadu, he? Ah, <laughs> Masz, siadaj, koleżanko. C'est bon? He? Five.
Fine, fine.
Five. Five, five, five.
Five.
Monsieur, five.
Five. M S Five, five, five.
No ona się mnie boi. No, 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 no. No, no, no. He?
Bom,
Mombo.
bom. Ibom, ibom, ibom.
Czy ktoś może mi wytłumaczyć, co te dzieci chcą? Ibom. Co to jest ibom?
Ibom, ibom.
Ibom. A, dałem ci cukierki, nie mam jedzonka. Widzicie, to jest naprawdę straszne. To jest... A, szkoda gadać. Co chwilę dzieci chcą coś do jedzenia. Także...
I teraz tak, kochani widzowie, dzisiaj na Facebooku, dzieci nie przeszkadzajcie, przepraszam was bardzo. Dzisiaj na Facebooku jakiś typ mi napisał coś o Bogu. Gdzie jest ten Bóg, co? Ten sprawiedliwy Bóg. Widzicie tych dzieci? Te dzieci nie mają co jeść, kochani.
Je suis à la maison.
Więc pytam się, gdzie jest ten wasz śmieszny Bóg?
Si je ne fais pas la maison, la maison.
Wiem, że mogę sobie nabruździć tymi wypowiedziami na temat Boga, ale ja w Boga nie wierzę.
Tu n'es pas.
Ponieważ skoro ten Bóg byłby taki sprawiedliwy, to te biedne dzieci nie prosiłyby o jedzenie, tak? Także tak to wygląda z mojej strony. Tego wam chyba jeszcze nie pokazywałem. Zobaczcie, rybacy wyciągają sieci z oceanu i przy okazji śpiewają sobie, dzwonią jakimiś dzwoneczkami. Czasami ktoś gra na bębenkach, także to jest też taki rytuał. Coś niesamowitego. Przede wszystkim bardzo ciężka praca. Z tą ciężką pracą i z tym życiem tych ludzi w Beninie i generalnie na Czarnym Lądzie. Aż już mi się nie chce wam gadać nic. To jest coś strasznego. Zobaczcie. <laughs> Czasami tak szarpie tą siecią, że wszyscy się przewracają. Także nie jest to lekka praca. No i dobra, za chwilę gotujemy. Spójrzcie, tu mamy koncentrat pomidorowy, kukurydzę. Tutaj już przypreparowane warzywka, takie jak cebulka, marchewka, pomidor. Co my tu mamy jeszcze? Mamy liście laurowe, ziemniaczki. Także zupka na poziomie, jak na te realia, jakie mamy w Afryce. Tutaj mamy jakiś pieprz, kostki rosołowe, nie wiem, czy już mówiłem, czy nie. No i za chwilę gotujemy, kochani. Także cieszymy się jak głupi, <laughs> ponieważ zjemy sobie za chwilę, no, gdzieś za godzinę, przepyszną, warzywną polską zupkę, która będzie gotowana w takich okolicznościach. Spójrzcie, tutaj mamy ognisko, a tam mamy śmieci. Sam te śmieci nieraz podpalałem, żeby się po prostu wypaliły. Tak to w Afryce niestety działa. I teraz się pytam, Unia Europejska, gdzie ta wasza kurwa ekologia, co? Bo Europa jest taka przy Afryce, także wiecie, co mam na myśli. Zrobiłem palenisko. Zobaczmy, czy garnek się zmieści. Naprawdę jeszcze nie sprawdzałem, ale wizualnie jak najbardziej. Tak, mieści się. Więc podpalamy te królicze gówna. <laughs> Czy co to tam jest? To się naprawdę świetnie pali. Nie wiem, czy widzicie. Czekajcie. Także zaraz będzie ognisko i będziemy mogli gotować naszą zupkę. Wiecie co? Jest to nowy garnek, także wypadało, by go wypalić, prawda? Także tak, wypalamy.
A folikę, słuchajcie, pod ognisko, ponieważ <laughs> jesteśmy w Afryce. Także tutaj to naprawdę nie przeszkadza ani trochę. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że przyszły do nas okoliczne dzieci, sąsiedzi od Hedsona, i poprosili, żebyśmy im użyczyli naszych rowerów. Gdzie oni są? Więc tak, jak najbardziej pożyczyliśmy tym dzieciom rowery, ale powiedzieliśmy im, że jeśli zepsują nasze rowery, to my tak samo zepsujemy te dzieci. Uwierzcie mi, że afrykańskie dzieci doskonale to rozumieją, doskonale rozumieją ten przekaz, ponieważ tutaj dzieci są inaczej wychowywane. U nas w Europie dzieci wychowywuje się bezstresowo. Ja sam osobiście jestem bardzo złym ojcem, więc nie powinienem się w ogóle wypowiadać na ten temat. Ale tutaj dzieci się bije, proszę Państwa. Bije się je na potęgę. Te dzieci się czasami linczuje. Widziałem nie raz i nie dwa, jak mama napierdala dziecko patykiem po plecach, po twarzy nawet. Wyobraźcie sobie. I te dzieci chodzą jak w zegarku, także to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, ale wychowanie dzieci w Afryce jest lepsze niż wychowanie dzieci w Europie. Tak to wygląda. Zobaczcie, tam sobie jeden dzieciak jeździ chyba Józka rowerem, a gdzie mój rower, to naprawdę nie wiem. Ale te dzieci doskonale wiedzą, że jeśli nie przyprowadzą rowerów do wieczora, to będą miały przechlapane, także zaufaliśmy tym dzieciom. Uwierzcie mi, że tym dzieciom można ufać. Nie, dzieciaki? Say hello! <laughs> Czekają na kolejkę, żeby się przejechać rowerem, naprawdę. Także to jest straszne, ale pożyczyliśmy rowery i w ten oto sposób uszczęśliwiliśmy całą wioskę, proszę Państwa. Wszyscy się wymieniają tymi rowerami, jeżdżą sobie i się bawią, także jak to powiedzieć, jestem z siebie dumny, no naprawdę jestem z siebie dumny. Pomogłem po raz kolejny Afryce.
Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, no, no.
Tutaj gramy sobie z dzieciakami. Powiem tak, jak przyjedzie Hedson, gdzie pojechał Hedson, powiem wam jutro, bo to też jest ciekawa sprawa, ale jak on przyjedzie, to on rozwali te dzieci, naprawdę. <laughs> My im pozwalamy na granie, a Hedson na pewno im nie pozwoli, na pewno dostaną w papę i tak to się skończy.
Jacob nagrywa.
Ale dzieci są kochane.
Tutaj napieprza. Okej?
Jak sami widzicie, nasza zupka już się gotuje.
C'est bien tout le monde, allez, allez.
To już wam pokazuję.
Ok?
Tak, jest petarda. Zobaczcie, przyszły do nas dzieci. Józio obiecał tym dzieciom zupkę.
Zupkę.
Także damy tym dzieciom zupkę. Hedson jak tutaj przyjedzie, gdyby teraz tu wpadł, uwierzcie mi, że te dzieci by przez płot latały.
Ah, mon frère, tu regardes avec ça?
Także troszkę za dużo sobie pozwoliliśmy na Hedsona rewirze, że tak powiem, ale nam jest szkoda tych dzieci, słuchajcie.
Qui prenait ça? Toi prenez ça ou toi prenez ça, ne?
Naprawdę jest nam ich turbo szkoda.
S'il vous plaît, viens avec ça ici, parce que ça c'est mon frère, ça c'est pas moi.
To są bardzo biedne dzieci, które mieszkają tutaj w okolicy, dosłownie w szałasach.
Normalement, je donnais toi ça, c'est pas problème. Ah bah, viens avec ça parce que c'est pas mon, ok?
Des tiges là.
Oui, c'est un stick. Deux sticks.
Oui.
Ok? Donc, s'il vous plaît, viens avec ça. Ok?
Ma soeur a ça.
Hmm?
Ma grand-soeur a ça. Ma grand-soeur.
Ej, dzieci!
Oui.
Give me five. Five. Come on. Five. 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 Merci beaucoup, monsieur. Merci.
Normalement, je donnais toi, je donnais ça, bah, c'est pas mon. Tu sais?
Tak, więc Hedsona nie ma na podwórku, że tak powiem, czyli my rządzimy.
Ça, c'est pour mon frère. Tous les jours.
Naprawdę jest nam szkoda tych dzieci. Hedson by ich stąd wypieprzył, proszę państwa. I to tak agresywnie prawdopodobnie, ponieważ takie są realia w Afryce, a my jesteśmy z Europy, my przyjechaliśmy z inną kulturą, że tak powiem, do Afryki, także chociaż jeden, jedyny raz damy tym dzieciom warzywną polską zupkę. <laughs> Na co się bardzo cieszę i na co jestem z siebie dumny, ponieważ po raz kolejny pomożemy dzieciom w Afryce. Pomagajcie, kochani, pomagajcie. Ja nie mówię, żebyście nam pomagali. To nie o to chodzi, nie? Pomagajcie, po prostu pomagajcie. W Afryce, słuchajcie, rodziny są wielodzietne. Nie wiem, czy te dzieci są od jednej mamy, czy nie, ale naprawdę dziesiątka dzieci w jednej rodzinie. To jest taki standard tutaj. Zobaczcie, jak one się bawią. Dostały hamak. Tam sobie mogą z nami gotować. Tam na tarasie mają bębenki. Także dopóki Hedson nie wróci. <laughs> Cześć, koleżko, dobrze się bawisz? Dobrze, ja wiem. Także dopóki Hedson nie wróci, ich nie pogoni, niech te dzieci się bawią, ponieważ moim zdaniem, to jest, słuchajcie, tylko moje zdanie, tym dzieciom ta zabawa się należy, tak? Hedson jest stąd, jest Benijczykiem, także bardzo by mu nie pasowało to, co się teraz dzieje.
Ale Hedson to nie my, tak? <laughs> Więc my dajemy tym dzieciom się pobawić.
Call me Bucky niggas lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious, but he ignorant? How he from the hood, but still gon' go legitimate? How he fuck a bunch of bitches, but they still respect the women? He still rolling this another. He just got the windows tinted. Homie stab me in the back and that can never be forgiven. And my palms been itching, man. I like the superstition. You can't have my phone number unless we running up the digits. Let me meditate. I just need a couple minutes.
Dzień doberek, kochani. Mamy dzisiaj niedzielę. Obiecałem wam na niedzielę film, a filmu jeszcze nie ma, mam dopiero 15 minut. Także wypadałoby coś szybko nagrać i potem przez kilka godzin dla was ten film montować i puścić w sieć, tak aby był o 18 powiedzmy, może trochę wcześniej się wyrobię. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, lecimy. A więc chciałbym wam opowiedzieć o seks turystyce, zarówno drogie panie, jak i drodzy panowie, która grasuje w Beninie, ponieważ dużo z was nie zdaje sobie sprawy, na jak wielką skalę to jest przede wszystkim i jak łatwo to robić. <laughs> I też jak mało pieniążków to kosztuje. Słuchajcie, Hedson, nasz koleżka, wyobraźcie sobie, że jest muzykiem. Wiecie, ile zarabia z muzyki? Zero. Czasami jakiegoś Europejczyka uczy grać na perkusji, ewentualnie na gitarze, wtedy oni mu za to płacą. I to ma też podwójne dno, proszę Państwa. Hedson jest panem do towarzystwa. Wyobraźcie sobie. Jeździ w jedno pewne miejsce, nie mogę wam powiedzieć gdzie. Z szacunku dla niego po prostu. I poluje sobie tam na białe europejskie kobiety. Z tym, że on to robi tak moim zdaniem troszkę lepiej, <laughs> ponieważ wybiera sobie kobiety w przedziale powiedzmy od 20 do 30 roku życia, tak? Był taki dzień, proszę Państwa, że jednego dnia przywiózł do domu tutaj 4 różne białe kobiety. Tak, dobrze słyszycie, także chłopak wie, co robi. I teraz tak, on nam to wszystko opowiadał. One mu za to nie płacą pieniędzy, nie ma jakiejś ustalonej stawki, tylko po prostu zabiera, to wygląda tak jak taki prawdziwy pan do towarzystwa. Taka kobieta zabiera go gdzieś na wycieczkę, sobie jadą, oczywiście ona za wszystko płaci, prawda? Bierze go na obiad, idą sobie popływać, a wieczorem <laughs> robi się zmroki, wiadomo co się dzieje, także tak to wygląda. I teraz tak, ja bardzo długo to rozkminiałem, dlaczego tutaj tak jest. Z kobietami jest to samo, Hedson nieraz mi chciał nagrać jakąś kobietę, tylko za obiad, że tak powiem, ale podziękowałem. Także Dlaczego tutaj tak jest? To jest tylko moje zdanie, z moich obserwacji. Wydaje mi się, że ci ludzie na pewno robili to z biedy pokolenia temu, ale przez te wszystkie pokolenia, dekady, to tak mocno zakorzeniło się u nich w kulturze benijskiej, że słuchajcie, moim zdaniem to jest normalne, gdzie podam taką sytuację, na przykład jest jakaś dziewczyna 20-letnia, która tu mieszka, rano sobie wstaje i mówi do rodziców: ej, słuchajcie, przyjechał jakiś biały człowiek z Europy, idę z nim na obiad, a mama do niego, do córki to znaczy, to wiesz co, kochanie, przynieś jakiś prezent rano, jak wrócisz. <laughs> Myślę, że to tak tutaj wygląda, proszę Państwa, że to jest całkiem normalna sprawa i bardzo dużo ludzi tak robi. Na pewno ci ludzie stąd liczą też na to, że taka Europejka czy Europejczyk bardzo mocno się w tej osobie zakochają i zabiorą tą osobę do Europy. To jest więcej jak pewne. Także tak wygląda temat seks turystyki w Beninie. Ale to jest śmieci, spójrzcie. Dobra, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Przepięknie Wam wszystkim dziękuję, widzowie, zarówno ja, jak i Józef, za tamten rok. I zapraszamy na obecny, tak? Do usłyszenia, do następnego odcinku. Kochamy Was, dziękujemy.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all.